Jury Nagrody Mienia Jacka Maziarskiego nagrodę za rok 2011 pani Ewie Stankiewicz za film dokumentalny Krzyż oraz heroiczną walkę o wolność słowa i budzenie narodowej solidarności w oporze przeciwko kłamstwu smoleńskiemu. I zresztą na naszych oczach to kłamstwo właśnie, no chcę powiedzieć, runęło, no rozsypuje się. Fato, ale już widać, że runęło. Gratuluję go. Chciałem dodać, że oczywiście najważniejsza jest honorowy wymiar nagrody, ale ponieważ trzymamy się również ziemi, ma ona również materialny wymiar. Tutaj jest nie niższym wręczamy. No i teraz tak jak zawsze zebrani powinni usłyszeć laudację na cześć osoby, która otrzymała nagrodę, w tym wypadku Ewa Stankiewicz. A któż byłby bardziej do tego dysponowany? Któż lepiej by ją zrobił niż Krzysztof Kupotowski, którego zapraszamy. Proszę bardzo. Patronarz jej nagrody był niezależnym publicystą. Jednak Ewa Stankiewicz nie jest publicystką, jest działaczką niepodległościową pokazuje, napomina i krzyczy, że państwo polskie zostało ugodzone. Kto wie, czy nie ugodzone śmiertelnie. I to niekoniecznie w Smoleńsku, ale w czasie, gdy teczki agentów bezpieki wojskowej zostały sfotografowane i przekazane do Moskwy w roku 1989. Jak stwierdza raport o likwidacji wojskowych służb informacyjnych. Ewa Stankiewicz widzi tu źródło słabości III Rzeczpospolitej. Nie ona jedno. Ewa Stankiewicz weszła przebojem do kina. Zrobiła razem z Anną Ferencz znakomity dokument Trzej kumple o zdradzie Leszława Mależki i dwuznacznej roli gazety wyborczej. Dostała na to pieniądze od TVN-u. Można to było rozumieć jako walkę o rząd dusz między środowiskami założycielami III Rzeczpospolitej. Pani Ewa mogłaby zostać gwiazdą TVN i może nawet zatańczyć w tańcu z gwiazdami, robić spokojnie filmy, ale coś się stało. Smoleńsk był dla pani Ewy Stankiewicz momentem przełomu. Pamiętamy jej film spod pałacu prezydenckiego w Dniach Żałoby Solidarni 2010. Pokazała tam przebudzenie narodu. Zapamiętałem kilkuletniego chłopaczka z polską flagą, większą od niego. Aż boję się powiedzieć, małego powstańca jak ten w zamku na murach Starego Miasta. Chyba wszyscy pamiętamy harcerkę z rudym warkoczem. Niezbordowanie porządkowała znicze. I ustawiony przez harcerzy Krzyż miała to być gwarancja, że powstanie pomnik ofiar katastrofy słoleńskiej, czyli pomnik katastrofy naszego państwa. O katastrofie państwa nie wolno głośno mówić w mediach głównego ścieku. O tym jest następny film Stankiewicz, Krzyż. O obronie symbolu przed młodzieżą ogłupioną przez te media i przez politycznych łajdaków. O obronie symbolu przez starsze panie w bocherowych beretach. Takie same panie, które układały krzyże kwietne w czasie stanu wojennego. O starszych mężczyznach, którzy nie zapomnieli jak się modlić, jak modlić się za Polskę. I o szalonej Joannie, która przywiązała się do krzyża, żeby go bronić przed zbierami reżimu. To są mocne słowa, tak mocne jak emocje, które pobudza Ewa Stankiewicz. Moim zdaniem jest naszą Joanną Dark. Myślę, że jej działalność została natchniona, tak jak tamtej francuskiej działaczki niepodległościowej. Minęło pół tysiąca lat, zanim Joanna Targ została uznana za świętą. Nie życzę pani Ewie takiego losu. Ale żyjemy w niebezpiecznych czasach. Pani Ewa o tym wie. Powiada w swoim głośnym tekście, co robić, że w wyniku zamachu, jak pisze Smoleńskiego, władze w Polsce obili ludzie pod kontrolą Moskwy. Zadaje więc proste pytania, i prosto na nie odpowiada. Jej odwaga wzbudza podziw. Nie da się dłużej ukrywać, że pani Ewa jest kobietą. To nas stawia w trudnej sytuacji. Jak zwiersza rękawiczka Schillera, oto na z pałacu królewskiego zostały wypuszczone bestie. Pisze poeta, z skrwaweni pazury obiega za mordem dysze, dysząc na stronie przylega. Wtem leci rękawiczka z krużganku w pałacu, z rączek na Marty, pada między tygrysza i między lamparty na środek placu. Marta z uśmiechem rzecze do Emroda. Kto ją tak kocha, jak po tysiąc razy czułem i przysiągł wyrazy, niechaj mi teraz rękawiczkę poda. Ta polestka ma puentę, która nie pasuje do naszej sytuacji, więc ją przemilcze. Powiem tylko jedno. Paniewo, kocham panią miłością Starego Jarusza.